Cześć kochani, witam się z Wami na dzisiejszym odcinku nieco z inną energią niż dwa odcinki poprzednie. Mam bardzo pozytywny humor dzisiaj i... no znaczy pozytywny, no pozytywny, choć rano się zdenerwowałam, chciałam się ubrać, bo jest dzisiaj zimno i tak oglądam swoją szafę, przeglądam, przeglądam i widzę, że no niestety słabiutko, słabiutko. Swetry 2 na krzyż, bluzy możesz 4, z czego 2 uświnione. Jeszcze wczoraj wybrudziłam swoją ulubioną bluzkę tłustą rzeczą, bo takim rozpuszczonym masłem. Ja nie wiem, czy ją dopiorę, wątpię, ta bluzka chyba już pójdzie na straty. Tak, ja jem jak świnka, ja jem jak świnka, brudzę się non-stop. Ja nie wiem, jak małe dziecko, naprawdę, choć małe dziecko mam wrażenie, że czasami je lepiej niż ja. <laughs> Ja nie wiem, jakaś taka moja przypadłość jest, nie mam pojęcia. No ale dobra, robimy sobie taki odcinek, nazwijmy go jesiennym. No, jesienny, jest taki klimat, że robimy sobie jesienny odcinek. Jedziemy do sklepu, zobaczymy, jakie są nowości. Chciałam jakieś sweterki, jakieś bluzki, coś popatrzeć, coś poszukać. Podstawowe rzeczy. Ja ostatnio nie kupuję za dużo ubrań, <laughs> naprawdę. I to widać po mojej szafie, no ale trzeba iść, trzeba się wybrać. Ja też nie przepadam chodzić po galerii, ja już wolę zamawiać. No ale dobra, idziemy, bo na necie nie było nic ciekawego. Później jeszcze chcę zrobić krem z dyni, więc trzeba dorwać jakąś dynię i zrobić ten krem. Miałam jeszcze jechać na myjnię, choć nie wiem, czy w tej pogodzie mam ochotę jechać na myjnię. Zobaczę, może pojadę. A właśnie, i zanim wylądowałam w szpitalu, to słuchajcie, nagrywałam sobie vloga i tam robiłam, co to było, syrop, tak, syrop dyniowy, pumpkin, jak się mówi, pumpkin, syrop dyniowy, o, <laughs> po polsku, syrop dyniowy przepyszny, bardzo smaczny był, więc może jakoś to zmontuję i tutaj wrzucę, bo niestety nie dokończyłam tego vloga, bo później wylądowałam w szpitalu, więc może ten kawałek chociaż jakoś sobie tam wrzucę do tego vloga. Zobaczę, jak to wyszło i czy jest sens. Zresztą jak będzie, to pewnie zobaczycie, <laughs> czy jest, czy nie ma. Dobra, lecimy na zakupy.
A my znowu widzimy się w aucie. Jestem już w aucie, jestem po zakupach. Były tłumy w sklepie. No nic specjalnego Wam nie nagrałam, ale przynajmniej kupiłam naprawdę fajne rzeczy. Jestem z nich bardzo zadowolona i pokażę je Wam w domu, ale zanim zrobimy sobie taki haul zakupowy, to trzeba jeszcze zrobić krem z dyni. Na cwaniaka kupiłam dynię pokrojoną. Co prawda mam jeszcze jedną małą dynię w domu i ją trzeba pokroić, ale stwierdziłam, że jak mam brać jeszcze jedną małą dynię i dwie kroić i się męczyć i wkurzać, bo to jest rzecz, której nie cierpię robić. Kocham dania z dynią, kremy z dynią, sałatki, jakieś dynie pieczone, no uwielbiam. Nienawidzę jej kroić. No nie cierpię, <laughs> nie cierpię, nie cierpię. Dlatego tutaj na cwaniaczka. I co? A! I bardzo się cieszę, słuchajcie, bo najczęściej jak idę do galerii i chcę sobie kupić jakieś ubranie, to się chrzątam, chodzę, chodzę nie wiadomo ile, nic ciekawego nie znajduję, wracam może z jedną rzeczą lub z niczym, no i kończy się na tym, że i tak muszę zamówić przez internet, a dzisiaj no sama musiałam jeszcze sobie odmawiać paru rzeczy i mówić sobie pod nosem: Agata, zostaw to, tego nie potrzebujesz, starczy, okej, i tak dalej, i tak dalej, więc jestem zadowolona z zakupów i są to takie modne rzeczy w tym sezonie, więc pokażę Wam w domu. Zabieramy się z wszystkim i jedziemy. Jeszcze kupiłam mojego ulubionego batona i chyba ma nową odsłonę, nową szatę graficzną, bo jest inne opakowanie niż zwykle i się zastanawiałam, czy to jest ten, czy nie. Dlatego przetestuję go w domu, bo chyba to jest ten, ale no w innym opakowaniu, lekko stuningowanym. O, coś gadam tak mechanicznie, że śmieję się, ale dzisiaj jeszcze czeka mnie wizyta u mechanika, <laughs> więc może dlatego. Dobra, jedziemy. O, nie spadnijcie mnie. <laughs> Dopiero zauważyłam. Jezus Maria. Że Stasiu zostawił bułkę, bo rano sobie jadł bułkę, jak jechał do przedszkola. Ja z tą bułką cały czas na siedzeniu. No nieźle. <laughs> Ja ostatnio wszędzie mam codziennie bałagan. Jesienne porządki trzeba ogarnąć. Znaczy to jest ze zmywarki tutaj. O, muszę pochować do szafek. Baton. <laughs> Zobaczcie. To jest właśnie baton od Ewy Chodakowskiej. Śliwkowy. Uwielbiam go. <laughs> I mam właśnie nadzieję, że to jest ten baton, który jadłam zawsze. No już po zapachu wiem, że to jest ten baton.
To jest tam baton. Muszę coś zjeść, bo jestem głodna. Ale pycha. To jest ten baton. Ciekawi mnie coś. Czekajcie. Ściągnęłam sobie aplikację Zdrowe Zakupy i jestem ciekawa, co ta aplikacja powie o moim batoniku. Unikaj? Myślałam, że to jest turbo zdrowe. Jak unikaj? Mój ulubiony baton mam unikać? A co jest tak nie tak? Cukry proste. Fajnie. I tak się zjem. Bez przesady, okej? <laughs> Może jest jakiś zamiennik? Nie wiem. Lubię go. Nie popisała się ta aplikacja. Nie popisała. <laughs> No nic no. Będę przynajmniej bogatsza o tą wiedzę. I może na przyszłość znajdę jakiś inny batonik. Unikaj, no kurczę mać. Niedobrze. Jeszcze łyczek wody. Okej. Dobra. Może zrobię sobie jakąś herbatkę. Albo najpierw matchę, bo nie piłam dzisiaj żadnej kawy, żadnej matchy. To znaczy kawę i tak ograniczam, ale nie piłam matchy. A herbatkę może później, bo tak mi boli gardło. Tydzień temu, znaczy w tamtym tygodniu, panowało u nas choróbsko i wszyscy się źle czuliśmy. I to znaczy wszyscy. Ja trochę, Mateusz trochę, Stasiu najbardziej, najmocniej. No a w tym tygodniu Mateusz i ja tak gorzej. Więc niestety choroba chyba jeszcze tutaj jest gdzieś. <laughs> Gdzieś jeszcze sobie fruwa. Dobra. Krem z dyni. Krem z dyni. Zobaczę w sumie, czy się nie wycwanić i może tutaj w Thermomixie zrobię. Choć nie wiem w sumie. Nie wiem. Nie, robimy normalnie, klasycznie, bo ja mam swój kochany przepis. W Thermomixie to ja sobie tylko zblenduję to wszystko, zmiksuję na zupę, ale robimy klasyczny, mój kochany, najlepszy przepis na krem z dyni. O, prosty, banalny, przepyszny.
Okej, czas sprawdzić, czy się udało. Dobra. A teraz tak, dajemy masło. No dobra, tyle starczy. O, o. Mhm. Do tego wlatuje sos sojowy. Pieprz. O! No tak, solidnie. Ja bym dała jeszcze curry. Ja lubię i tu jakby tu musi być bardzo dużo curry. Bardzo dużo. Ja wiem, wcześniej daliśmy dużo, ale musi być bardzo dużo. Jezu, ja uwielbiam ten krem. Dobra, i mieszamy ostatni raz. 10 sekund. Ok. I dobra. Uhuhuhuhu. I testujemy. Uwielbiam. To jest to. To jest to. Ojej. Zajadam. Chciałam dużo natki pietruszki, ale stwierdziłam, że jednak wolę czuć dynię dobrze. Mam jeszcze nasiona słonecznika, ocet balsamiczny, a w sumie sos balsamiczny. No i smacznego. To jest to. To jest to, na co miałam ochotę. Jak aktualnie coś jecie, to również życzę Wam smacznego. Więc ja zajadam i widzimy się na pokazywaniu moich zdobyczy ze sklepu. Zapraszam na mój cudowny kącik. Zrobimy matchę. Zobaczcie, czekajcie. Mam już mleko tutaj spienione. To jest mój nowy, piękny kubeczek. Proszę bardzo, jaki piękny. No muszę się Wam pochwalić. Po prostu muszę się pochwalić, bo uwielbiam go. No jest piękny, cudny i wspaniały. Potrzebujemy jeszcze miseczkę. I też zamówiłam nową z tej samej firmy. No nie mogę się doczekać. <laughs> Zrobiłam sobie taki prezent po wyjściu ze szpitala. Od razu zakupiłam sobie mój wymarzony kubeczek, o którym myślałam już dobre parę miesięcy. Jakoś tak. Bierzemy sobie, o, trochę matchy. Hop. Wrzucamy. W ogóle cały zestaw zakupiłam. Teraz będziemy robić profesjonalnie matchę. Nie tak jak kiedyś. Dobra, matcha jest. Znaczy nie ma. Zaraz będzie. Do tego nalewamy sobie wodę.
O. I mamy, o, nowy sprzęt. Zapomniałam, jak to się nazywa. Hasen? Hasan? Hasan? Poprawcie mnie, <laughs> bo nie pamiętam. I powiem Wam, że o wiele lepiej robi się tym całą... Muszę sprawdzić, jak to się nazywa. Hasen, Hasan, Hasen, Hasan, Hasen. Może Hasen. Hasen, Hasen, żaden Hasan, Hasen. No. I kupiłam też właśnie podstawkę pod ten Hasen, bo troszkę mi się wygina, jak go tak kładę byle gdzie. I o, robimy, robimy, robimy. Dobra, wlewamy. O. I mamy to. Jeszcze sobie przemieszam. Czekajcie. Op, op, op. I matcha gotowa. To było na tyle. Dziękuję, dziękuję za uwagę. <laughs> Dziękuję za uwagę, dziękuję, że byliście ze mną w robieniu jakże tej cudownej matchy. Zdrówko, wasze zdrówko. To jest życie. Dobra, matcha na bok. I zabieramy się za pokazanie moich łupów, zdobyczy. Może po prostu pokażę. <laughs> Zacznijmy może od tego. Dum, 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 dum. Przepiękny sweterek z House'a w kolorze takiej śliwki. Zapomniałam, jak się na to... Burgundowym. <laughs> Tak, burgundowym było no może i takiej śliwki. Takie o, taki... Może ja go założę po prostu, bo nie takie o, takie i, takie u. Zobaczcie, czekajcie, już Wam mówię cenę. Cena, cena, cena 139 zł. Stwierdziłam, że wezmę sobie rozmiar większy, bo wzięłam M-kę. Chciałam wziąć S-kę, bo S-ka tak się super ułożyła, ale ja już te sweterki znam. Ja znam te sweterki, że wystarczy wrzucić do prania i zaraz się kurczą i są małe. Ja się irytuję, więc wzięłam sobie M-eczkę. I przy okazji się lepiej układa, jakoś tak fajniej i mi się to o wiele bardziej podoba. I w sumie może ja przymierzę ten sweterek. Czekajcie, tak na siedząco Wam, kurczę, będę pokazywać, ale nie chce mi się wstawać. <laughs> Nie chce mi się wstawać, ja nie jestem kanałem modowym, więc pokazuję Wam na siedząco. O, o, dum, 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 dum. Tak się prezentuje. Można sobie go tutaj pomarszczyć, jak się chce. Takie o, szerokie rękawki. Piękny kolor. Tak patrzę cały czas w podglądzie, czy widać. O, co tu mam? What the fuck? Kawałek cukierka? O Jezu. <laughs> Okej. Rano miałam tabletki na gardło i Wypadła mi z buzi. <laughs> I nie wiedziałam, że jest tutaj, więc cały dzień chodzę z tym, o, cukiereczkiem. Nieważne. Sweterek. Piękny, piękny, piękny. Bardzo ładny. No bardzo ładny. Bardzo ładny, co nie? Mi się podoba bardzo. Następna rzecz. Są takie zwyklaczki, słuchajcie. Następną rzecz dostałam w New Yorkerze. I jest to zwykły, basicowy, chciałam powiedzieć topik, ale nie jest to topik. Jest to zwykła basicowa koszulka na długim rękawie. Bardzo ładna. I jej cena, słuchajcie, to 49 zł, a bardzo fajny, taki mięsisty, gruby materiał, więc to jest bluzeczka. Jeszcze Wam nie powiedziałam, że ja ten sweterek, identyczny, tylko w kolorze takiej ciemnej szarości, mam w szafie. Kupiłam rok temu i kupiłam w rozmiarze chyba XL. Nie było żadnego innego, a tak mi się spodobały. I w tym sezonie znowu są. Jest właśnie odcień ten burgundowy, taki ala beżowy i szary. No i zastanawiam się, czy nie kupić tego szarego jeszcze raz. Tylko właśnie emeczkę. Wtedy on jest taki super, idealny. Też wolę, jak sweter jest większy niż taki, wiecie, taki o, mocno przylegający. Ja lubię, ja lubię. Ale tamten to jest przeginam. Rękawy mam dotąd. <laughs> Jak chodzę, to mam wrażenie, że ja robię tak ręce, żeby mi rękaw nie spadał, <laughs> więc no tamten to jest przegina. Dobra, następna rzecz. Następna rzecz, w ogóle nie wiem, czy nie jest z działu dziecięcego. Ale chyba nie, ale strasznie dziwna to była rzecz, bo to jest bluzeczka i zrozumcie to, że to jest rozmiar L, a jest totalnie taka przylegająca i bardzo króciutka. Może zamysł był taki, żeby to było tak mocno przylegające, no bo mierzyłam jeszcze S-kę, M-kę. No jakoś ten efekt mi się nie spodobał i podejrzewam, że może to o to chodziło. I wolałam właśnie taką eleczkę, która jest troszkę luźniejsza i fajna by była do spódniczki, ale też nie jest jakoś super luźna i dalej jest króciutka. A ta S-ka to już w ogóle była krótka. Więc nie wiem o co chodziło w tym wszystkim, ale wzięłam sobie taki o, zobaczcie. I on był za 54 zł. 54,99. I ostatnie dwie rzeczy. Ja w ogóle jakoś wszystko starałam się brać większe, już w ogóle te swetry, słuchajcie. Rozładowała mi się bateria w aparacie i już do Was wróciłam, musiałam szybko włożyć nową. I nie pamiętam, o czym mówiłam, ale wydaje mi się, że mówiłam o rozmiarach, że ja właśnie preferuję troszkę większe. Te ubranie mam wrażenie, że lepiej wygląda, plus zawsze też mi się tak wydaje, że jak wrzucam do prania, to zawsze troszeczkę już w ogóle te sweterki ze sztucznym składem troszkę się zmniejszają i kurczą. I to mnie bardzo denerwuje, więc już wolę temu zapobiec. I następna rzecz, zobaczcie. Jaki słodki sweterek. On ma taką falbankę na dole. I w ogóle ten motyw takich rękawków O takich dłuższych albo tak rozszerzanych jest teraz bardzo modny. Więc idziemy w modę. <laughs> Mam taki sweterek, jest naprawdę fajny i piękny. No, z tym sweterkiem muszę się nauczyć, <laughs> bo mam większy rozmiar, ten co kupiłam rok temu. A ten jest, kurczę, no troszkę mniejszy, przez co muszę się nauczyć, jak jakieś ruchy robię, żeby mi się od razu takim podnosiło na samą górę. No i ostatnie ubranko. Też jest fajne, ale tutaj jednak już wzięłam S-kę, bo MK, no to jest krój bluzki, który w rozmiarze M wyglądałby po prostu źle. Ona nie może być za luźna. I to jest też taki sweterek. Zobaczcie. Prążkowany. On był za 127 zł, więc w ogóle nie wiem, czy to nie jest najdroższa rzecz z dzisiejszych zakupów. Chyba tak, bo ten tutaj kosztował 109. Ten, co mam na sobie, chyba 119. No, a ten 127, więc prawie 130 zł. Ale jest, no jest tak piękny. Może raz zobaczycie, pewnie na jakimś, na pewno <laughs> zobaczycie na jakimś vlogu, jak będę miała. O Jezu, no on jest cudny. Czekajcie, jakoś bliżej może podejdę do Was tutaj. Nie chcę sobie wybrudzić maczą. O, taki piękny. I to jest ostatnia rzecz dzisiejszych zakupów. No, <laughs> więc to by było na tyle. Dopijam matchę i lecę zaraz po Stasia, bo obiecałam mu, że dzisiaj pójdziemy na lody. Na lody czekoladowe z posypką, więc dopijam matchę i lecę po młodego. Pewnie widzimy się wieczorkiem, jak mały zaśnie. Taki jest plan. Taki jest plan, bo też muszę usiąść do montażu i muszę zobaczyć, czy dam radę właśnie włożyć ten przepis na syrop dyniowy. Troszkę chaotyczny był ten haul, wybaczcie mi, ale jestem bardzo zadowolona z moich łupów i widzimy się później.
Ja nie mogę. Czuć dynię, przyprawy, czuć wszystko jest idealne. O ja. O ja, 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 ja. 2 tygodnie w lodówce na pewno może stać. I zobaczcie, ile mam tego syropu. Cześć kochani, witam się z Wami w drugim dniu. Wczoraj nic nie ogarnęłam. Robiliśmy wszystkie inne rzeczy, na myjni nie byliśmy, bo myślałam, że pojadę ze Stasiem, no ale jakoś tak wyszło, że nie. Robiliśmy <laughs> totalnie co innego. Dzisiaj z rana musiałam pojechać oddać auto, żeby wymienić olej, więc już jedna rzecz jest ogarnięta, a teraz muszę usiąść do montażu. Więc w sumie ja powoli powinnam kończyć tego vloga, bo nie dość, że nie mam go zmontowanego, to jeszcze powinien dzisiaj wyjść. No. Więc jak ktoś to dzisiaj ogląda, czyli w środę, to wie, że ja to dzisiaj jeszcze montowałam na biegu. Oczywiście jak to wyjdzie dzisiaj, bo muszę zobaczyć, czy ja zdążę ze wszystkim. Tak. No i co? Może zrobię śniadanko. Pokażę Wam swoje domowe kimchi, które wyszło przepyszne. I wtedy pewnie się z Wami pożegnam, no bo muszę usiąść naprawdę do roboty. Więc chodźcie, zrobimy sobie bułę z kimchi i jajem i później się pożegnamy. To by było na tyle w dzisiejszym vlogu. W sumie już nie mam co do pokazania, a muszę usiąść do montażu. Jest to taki jesienny vlog, więc zapraszam Was do komentowania, łapki w górę, subskrypcje. Muszę zacząć to mówić, wiecie, bo nie mówię tego, a to mnie napędza do działania. To też daje mi więcej możliwości, więc jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zapraszam Was serdecznie. I to na tyle w sumie. Na tyle. Żegnam się z Wami, życzę Wam dużo zdrówka i do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!